Szanowni Państwo, witam ponownie po przerwie. Razem ze mną Klaudiusz Sevkovic, człowiek, który no nie bez przyczyny tutaj w Płocku się pojawił, zaangażowany w piłkę ręczną plażową chyba już od dłuższego czasu.
Witam serdecznie. No w tym roku to już drugi rok, tak? Jak zrobiliśmy małą reformę, może nie małą, nawet dużą, w piłce ręcznej plażowej. No i jak widać, efekty tego są, turnieje coraz lepsze, a tutaj w Płocku to już stanęliście naprawdę na wysokości zadania. Jest to turniej tak zorganizowany, że... Flaga? <laughs> Jest to turniej tak...
A aura daje sobie znać.
<laughs> Jest to turniej naprawdę bardzo dobrze zorganizowany i tu ukłony i podziękowania dla organizatorów, bo naprawdę jest wszystko świetnie zrobione.
Przed turniejem tutaj w mieście u nas pojawiły się głosy, że po co z piłką ręczną plażową przychodzić do miasta. Mamy plażę, mamy tam akwen wodny, można było tam grać. Ale jak widać, obecność chyba kibiców pokazuje, że jednak warto w mieście robić coś takiego.
Nie no, jeżeli chodzi o infrastrukturę tego turnieju, to naprawdę jest to piękne miejsce, ryneczek. Jak widzimy dzisiaj mnóstwo ludzi się tu przewija, ludzi w ogóle niezwiązanych chyba z piłką ręczną. Mogą poznać tą dyscyplinę, zobaczyć, że to naprawdę jest świetny sport, więc jak ta lokalizacja jest w 100% trafiona i uważam, że jeżeli nie nad morzem, to właśnie na takich miejscach jak te.
Dzień wcześniej kamp Artura Siódmiaka, dzieciaki miały okazję sprawdzić, czym jest piłka ręczna. To chyba też udana impreza, która była takim preludium do tego, co dzisiaj oglądamy.
No Artur robi naprawdę świetną robotę, jeżeli chodzi o propagowanie piłki ręcznej. Dotychczas była to piłka ręczna na hali, kampy. Teraz też zauważył, że piłka ręczna plażowa przeżywa taki chyba swój najlepszy okres. I stworzył wczoraj naprawdę świetną imprezę. Mnóstwo dzieciaków poznało, co to jest piłka ręczna plażowa. Później mecz Urzędu Miejskiego, przyjaciele Artura, naprawdę no, fajny weekend tutaj w Płocku. Widzę, że Płock żyje piłką ręczną i jest tu fajny klimat pod piłkę ręczną.
Króciutko, jak tutaj oceniamy poziom drużyn, które przyjechały? No bo tu przyjechała czołówka, nie oszukujmy się, 20 zespołów rywalizuje o ten puchar prezydenta miasta.
No tutaj w Płocku grają najlepsze drużyny, które są w Polsce, i męskie, i żeńskie. No i widać, poziom jest bardzo wysoki. Muszę też pochwalić waszą drużynę z Płocka, jest takim czarnym koniem rozgrywek. Chłopacy świetnie grają, paru z nich jest w reprezentacji. Na pewno będziecie mieli pociechę i myślę, że w przyszłości ta drużyna plażowa będzie wam tyle dostarczała radości jak ta w hali.
Taka pogoda, która jest dzisiaj, to jest na plus czy na minus?
Nie no, to jest optymalne. Nie wiem, jak to zorganizowaliście, bo ostatnie chyba dwa turnieje był grad, deszcz, a u was słoneczko, więc wszystko się złożyło, piękna aura. Wspaniale.
Dzięki za wizytę.
Dzięki.